Cześć, ja jestem Blakeful i witam was w kolejnym odcinku. Dziś przedstawię wam 5 moich ulubionych gier Pokemon. A jak jesteśmy już przy temacie gier, to chciałem przedstawić wam grę Kurtzpel. Link do sprawdzenia znajdziecie w opisie. A czym jest Kurtzpel? Jest to gra multiplayer z rodzaju slasher, osadzona w fantastycznym świecie wzorowanym na produkcjach anime. Gra nastawiona na wykonywanie misji PvE oraz PvP. Rozgrywki PvP dzielą się na deathmatch, zdobywanie flagi lub walka między dwoma drużynami. Kurtzpel posiada dość rozbudowany system tworzenia bohatera. Możemy wybrać swoją płeć, rasę, sylwetkę oraz dokładnie dostosować twarz naszego bohatera, fryzurę czy nawet głos. Ustawiamy również cechy postaci, które pomogą nam ustalić klasę. Grafika jest bardzo kolorowa, stylizowana na tą z anime, więc dla wszystkich fanów japońskich animacji Kurtzpel jest idealny. Mamy do dyspozycji kilka specjalnych umiejętności, gdzie dzięki temu nasze walki stają się epickie i bardzo widowiskowe. Dodatkowo po wygranych mamy szansę na zdobycie nowych broni oraz stroju. Gra jest bardzo przyjemna w rozgrywce, na pewno każdy znajdzie coś dla siebie, a dla fanów fantasy idealna gra do sprawdzenia i wgłębienia się w świat Kurtzpel. A teraz przejdźmy do głównej części filmu. Przenosimy się do dość późnych lat, otóż 1998 i Pokemon Yellow. Jest to reedycja gier, chyba każdym znany Red, Blue oraz Green. Wcielamy się to oczywiście w rolę trenera, a do wyboru mamy tylko i wyłącznie Pikachu, tak jak w anime. Podobnie tak jak było w anime, nasz Pikachu może podróżować z nami poza Pokeballem. I takim dodatkiem jest to, że w każdej chwili możemy sprawdzić humor naszego Pikachu. Gra dużo nie różni się od swoich poprzedników. Zostały poprawione animacje, wygląd Pokemonów oraz zostało dodanych kilka nowych kolorów. Również podróżujemy po regionie Kanto, są takie same Pokemony, taki plus, że możemy złapać wszystkie trzy startery, czyli Bulbasaura, Charmandera oraz Squirtla. Pojawia się wątek zespołu R w składzie Jessie i Jamesa. Dla osób nie bojących się starej grafiki, gra warta polecenia i zapraszam do Pokemon Yellow. Zostając przy pierwszej generacji, przechodzimy kilka lat dalej i mam Pokemon Fire Red oraz Leaf Green. Obie te gry są praktycznie takie same, różnią się tylko kilkoma Pokemonami, więc możecie sobie sprawdzić, jakie to są Pokemony i wybrać sami, jakie wolicie. Gry są remake'ami znanych Pokemon Red oraz Green. Fabuła jest praktycznie taka sama jak w tych starszych grach. Wybieramy jednego z trzech starterów, wyruszamy w podróż po regionie Kanto, by zostać mistrzem ligi. Gry są już dość stare, bo pojawiły się około 15 lat temu, ale moim zdaniem graficznie oraz rozgrywkowo gry w ogóle się nie starzeją. Ja osobiście raz na jakiś czas przechodzę sobie którąś z tych gier, więc kto jeszcze nie grał, trzeba zagrać i przejść.
Nadal zostajemy przy roku 2004 i Pokemon Emerald. Dość podobna do Sapphire oraz Ruby, lecz trochę ulepszona. Tym razem przenosimy się do regionu Hoenn, wybieramy jednego z trzech starterów, Treecko, Torchico oraz Mudkipa. Ponownie robimy wszystko, by zostać mistrzem Ligi Pokemon i próbujemy pokrzyżować działaniu zespołowi Magma oraz Aqua. Co do rozgrywki oraz grafiki, Emeraldy są praktycznie takie same jak Fire Redy czy Leaf Greeny. Z tą różnicą, że Emeraldy są o wiele bardziej rozbudowane i bogate w ilość nowych Pokemonów. Zostały dodane podwójne walki, jagody, natury Pokemonów oraz pokazy. Tytuł, przy którym spędzimy na pewno kilka godzin, więc serdecznie zapraszam do sprawdzenia. Przenosimy się 5 lat dalej i Pokemon Platinum. Tym razem jesteśmy w regionie Sinnoh. Jest to kolejna generacja gier Pokemon. Otóż znajdziemy ją na Nintendo DS, w przeciwieństwie do poprzednich, gdzie wszystkie były na Game Boyach. Tutaj prócz zwykłych walk o odznaki czy walki w lidze, możemy znaleźć lodową krainę, czy nawet przenosimy się do innego wymiaru. Moim zdaniem wielkim plusem tej gry jest czwarta generacja Pokemonów, która jest jedną z moich ulubionych. Pojawiło się dużo nowych ewolucji Pokemonów z wcześniejszych generacji. Gra dysponuje dodatkowo wielką ilością legendarnych oraz mitycznych Pokemonów, więc jest całkiem sporo do odkrywania. 2013 rok i Pokemon X oraz Y. Podobnie jak Fire Red i Leaf Green, wybór to już kwestia naszych preferencji. Przenosimy się do regionu Kalos, a co ciekawe wzorowany był na Francji i możemy tam również znaleźć wieżę Eiffla. Ponownie kolejna generacja gier. Otóż X oraz Y zostały wydane do tej pory na Nintendo 3DS. Prócz nowych Pokemonów z szóstej generacji, to są również jednym z moich ulubionych, do gier zostały dodane tak zwane mega ewolucje, czyli unikatowe transformacje Pokemonów, co dają nam dużą zmianę w walkach Pokemon. Pod względem rozgrywki, animacji, gry prezentują się całkiem dobrze i mimo swoich lat są naprawdę świeże. I dla posiadaczy 3DS-a to są gry, w które trzeba zagrać. A jakie są wasze ulubione gry Pokemon? Dajcie znać w komentarzach. Ja przypominam o sprawdzeniu gry Kurtzpel, link w opisie. Dzięki wszystkim za uwagę, nie zapomnijcie ocenić filmu, zostawić suba. To cześć i na razie.